Dzisiaj chcę Wam zaprezentować Saaba 9-3.
You say you wanna try, but you never do.
Jedną z największych zalet tego samochodu jest zdecydowanie wygląd zewnętrzny. Ja nie chcę tutaj swoim komentarzem wpłynąć na Wasz odbiór tego samochodu, zatem pokażę tylko przebitki, ale zwróćcie uwagę szczególną na 3/4 z tyłu.
We lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you want.
Też te pytanie na pewno padnie, czy odporny jest na korozję? No to tak wygląda 15-letni egzemplarz. On jest bezszkodowy, nielakierowany. Czy bezszkodowy? No tam drzwi ma porysowane, więc jakaś szkoda była. <laughs> Jest nadal, niezlikwidowana. No tutaj mamy jakiś purchelek. O. Wydaje mi się, jak na 15-letni egzemplarz wygląda całkiem w porządku. Także odporność na rdzę bym powiedział. Ok. I dźwięk zamykania drzwi kierowcy. O! Nigdy się nie przysłuchiwałem. Bardzo przyjemny. A ten taki raczej standardowy. Ale strzała to jest po prostu, tak mi się z wyglądu podoba ten samochód, masakra. Jeszcze to zachodzące słońce. Ale mordka ładna, taki trochę krokodyl widać to tutaj. Tutaj? I te progi ładnie wykończone. Szkoda, że ten egzemplarz mój ma nieoryginalną dokładkę z przodu, bo też jeszcze by to dużo zmieniało. Drogi widzu, czy wiesz, że ten czerwony guzik możesz kliknąć za darmo? A to uczciwa cena. Za darmo jest też niebieski guzik, który znajduje się na Instagramie. Oczywiście całość tej grafiki przygotowałem w Paincie, bo jestem profesjonalistą.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like
Przez to, że ta deska bardzo wysoko idzie, siedzimy tak bardzo nisko. Ja lubię siedzieć nisko i tutaj jest nisko. Mamy bardzo ciekawe fotele, no to jest wersja Vector, za tym fotelem mamy takie półkubełkowe. Skóra jest, powiedziałbym, jakości bardzo dobrej, bo na tym fotelu zużycia właściwie nie ma, oprócz tego, że tutaj ktoś przypalił to fajkiem jakiś zjeb. Boczek wykończony bardzo ładnie. Podoba mi się w ogóle to, że mamy tutaj aluminium albo coś, co bardzo dobrze te aluminium udaje, no bardziej udaje, bo to jest ciepłe. Na fotelach, tu gdzie siedzimy dupskiem, to raczej mamy prawdziwą skórę. Na boczkach i boczkach tych tutaj raczej mamy sky. Na uwagę zasługuje, że mamy tutaj kieszenie, tak jak w Volvo. Zatem możemy sobie tutaj jakieś przedmioty wsadzić. Słuchajcie, teraz test akustyczny wnętrza. Tak podotykamy. Niezłośliwie. O, tu jest w porządku. O, tu już mniej w porządku. Uuu. O, aj, aj, aj. Oho, ho. Aj, aj, aj. No i generalnie jadąc tutaj, jak musimy się gdzieś zaprzeć, bo troszkę jedziemy szybciej w zakręcie, to tak, kurczę, wszystko tutaj talepie się. Talepią się też jakieś rzeczy z tyłu. Nie rzeczy, które ja tu włożyłem, tylko nie wiem, troszkę półka, trochę boczek, trochę może sama kanapa. <laughs> Także tutaj jadąc tym samochodem, no dochodzi do nas parę mało przyjemnych dźwięków, ale zobaczcie tylko, samochód średniej klasy, tak, bo Saab to nie była marka premium nigdy, może troszkę aspirowała, ale nie była, ale tutaj osłonięte, nie mamy gołej blachy w kolorze nadwozia, tak jak byłoby to w jakimś Volkswagenie. Nawet w Passacie obecnej generacji mamy tutaj gołą blachę, a tutaj ładniutko wykończone. Ogólnie jeśli chodzi o materiały we wnętrzu, no to tak, tutaj mamy mięciutko, tu mamy skórkę, tutaj to się ugina, natomiast od razu dochodzimy do twardego podłoża, także to nie jest komfortowy podłokietnik. Tutaj nadal mamy mięciutko. W ogóle cały boczek jest zrobiony z miękkich materiałów, a ta klameczka jest zrobiona z aluminium, także super. Kieszenie w drzwiach. Tu lipa, ale tutaj jest szmatka. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego robią tak, bo wiele marek to robi. Także tutaj mamy plaścior, a tu mięciutko. Po co? Przecież niech cały będzie plastikowy. Po chuj się w ogóle starać. Poniżej deski, bo deska też jest mięciutka.
Jest w porządku. Tutaj również miękko. I tutaj mięciutko, i tutaj mięciutko, i tutaj też mięciutko. Dopiero tutaj mamy twardy plastik i tu już takiej totalnej, słabej jakości. Tu mamy element, który troszeczkę udaje aluminium, natomiast tak jak listwy tutaj, to jest plastik. Na uwagę zasługują schoweczki. Może przedstawię tutaj Wam je wszystkie, bo tak, mamy tutaj taki, ja tu wrzucam sobie telefonik i on idealnie tu leży, tu wrzucam okulary. Jest to fajnie wykończone i można to łatwo zdemontować, żeby to umyć. W porządku. No ten schowek raczej dużej butelki wody nie pomieści. Schowek przed pasażerem. Proszę. Tak się prezentuje schowek przed pasażerem. On jest bardzo głęboki, wręcz nie jest możliwością, żeby siedząc za kierownicą sięgnąć tam do skrajnej pozycji. Na uwagę zasługuje to, że on jest klimatyzowany. Ale ze względu na to, że jest klimatyzowany, nie jest miękko wykończony, no bo wiecie, no zimny napój, na przykład puszeczka byłaby mokra i co wtedy? Byłby mokry welurek, a tak jest mokry plastik. Pasażer ma taki sam schowek w drzwiach jak kierowca. O tych schoweczkach już tutaj w fotelach wspominałem. W podłokietniku mamy taki schoweczek, który też jest plastikowy, ale możemy tutaj schować monetki. Mamy gniazdo 12-woltowe, także na plus. Podłokietnik regulowany, przy okazji Wam powiem. I tu ten schoweczek ma dwie funkcje, bo jest eleganckim schoweczkiem na telefon. On stąd nie wypadnie, będzie nawet można sobie nawigację tutaj luknąć raz na jakiś czas. Ale gdy ktoś użyje tego uchwytu na kubek, to tutaj możemy sobie stworzyć drugi uchwycik na kubek. Taka prosta rzecz. A jak dużo radości sprawia. Jakość, no tu już twardo mamy, no niestety. Podłokietnik, o, ten to mięciutki, fajniutki taki. Fotele to w ogóle są bardzo miękkie. To jest wersja przejściowa, zatem mamy przedliftowe nadwozie, a poliftowe wnętrze, które od 2006 roku szło już do końca produkcji Saaba 9-3. No to tutaj mamy takie ładne wykończenie listeweczku, tutaj chromika dali, tutaj dali chromika, ładne gałeczki, no ładne, nieładne, ale są w miarę już współcześnie wykończone. Tutaj te aluminium. Podsufitka wygląda tak, standardowo światełeczka. O, też podświetlane daszki, mięciutkie. Podsufitka prawdziwa, tutaj też jest fajnie, wszystko w materiale, nie jakieś dziadostwo plastikowe. A airbagów, jak to Szwedzi, nawalili tutaj tyle jaśków, że naprawdę no i tutaj jest jasiek, i tu jest jasiek, i tam z tyłu jest jasiek. Oczywiście jest to jeden, natomiast czemu by nie napisać o jednej poduszce 3 razy w samochodzie?
Pewnie w fotelach ma, no a tam kto to już teraz nikt na to uwagi nie zwraca. Pewnie wiele ludzi zapyta, do czego mi ten kabelek w tym samochodzie? Otóż zobaczcie, ja go sobie puściłem tutaj. Tutaj ładnie poupychałem w plastik, tutaj, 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 tutaj i on sobie biegnie ładniutko tu do podłokietnika. I tutaj mam, to jest zasilanie, a tu jest urządzenie. Ono łączy się przez Bluetooth z moim telefonem i mogę w tym samochodzie z 2006 roku z oryginalnym radiem słuchać muzyki przez Bluetooth. Także rozwiązanie polecam i polecam to poupychać, bo dosyć łatwo da się ukryć te kable i nie przeszkadza nam. Jedyne co przeszkadza, jak ten kabelek tu jest, to że się uchwyt nam nie otworzy. O, bo się zapiera. Robię to tak delikatnie, bo element ten działający w Saabie występuje dosyć rzadko i nie chciałbym go uszkodzić, ale dla waszej przyjemności otworzę go jeszcze raz. Kierownica bardzo przyjemnie leży w dłoniach, jest świetnie wyprofilowana. Mamy dwa rodzaje skóry. Jedyne zastrzeżenie co do jej ergonomii to to, że sterowanie radiem przeniósłbym na lewą stronę. Tempomat jest bardzo prosty w obsłudze. Żeby go włączyć, wystarczy zrobić coś takiego i ustawić tym przyciskiem prędkość. I tak, zwiększamy prędkość, zmniejszamy prędkość. Gdy zmienimy bieg bądź zahamujemy, wystarczy to przesunąć tu i samochód wraca do zadanej wcześniej prędkości. Dobra, fotel mam ustawiony jak dla siebie. Ładne dźwięki przy wysiadaniu. I teraz idę do tyłu. Jaka ładniutka klamka. Naprawdę dobrze trzyma się w dłoniach. I mamy tyle miejsca. Czy dużo, czy mało? Zaraz się okaże. Boczek z tyłu, jakość taka sama jak z przodu. Nawet ta szmata w środku jest, nie wiem po co. No dobra, to jest małe wnętrze. <laughs> Ja mam 1,74 m. Tutaj jest fotel ustawiony tak jak dla mnie, czyli na 1,74 m. Powiedziałbym blisko fotel, dalej oparcie. Tutaj no tam buty się zmieszczą. No miękki jest ten fotel, zatem jakby nie poobijamy sobie kolan. No tutaj to w ogóle mięciutki. <laughs> Tak. Ale nie jest tu zbyt dużo miejsca, ale wygodnie mi się tu siedzi. Fajnie się zapadłem w tą kanapę. Bardzo mięciutka. Mam schoweczek tutaj, mam schoweczek tutaj. Nawiewy na tylną kanapę są, także fajnie, spoko. I uchwyciki na kubek, dwie sztuki. Podłokietniczek bardzo szeroki, zatem nie będziemy się z pasażerem kłócić, która połowa jest czyja. Mięciutki, wygodny. Przejście na dłuższe przedmioty z bagażnika. Jak zrobię tak, to co się stanie?
O kurwa. Teraz będę musiał tam nurkować. Na duży plus zaliczyłbym w tym samochodzie system audio. Mamy tutaj nie za dużą kabinę, sedan, czyli jakby tego powietrza jest tutaj troszkę mniej. Kabina jest bardzo dobrze wyciszona, zatem naprawdę bardzo przyjemnie słucha się w tym samochodzie muzyki. I to niezależnie, czy źródłem będzie radio FM, czy CD, czy AUX, będziecie z audio w tym samochodzie naprawdę zadowoleni. Nawet z naciskiem na bardzo zadowoleni, bo jest serio bardzo dobrej jakości. Bardzo przyjemnie słucha się w tym aucie muzyki. To jest kluczyk od tego samochodu i wygląda całkiem przyzwoicie. Otóż jest to chiński zamiennik, który można sobie kupić na Allegro albo na Ali. Dlaczego wspominam o kluczyku, zapytacie? Otóż oryginalne kluczyki od Saabów po prostu są wykonane z totalnego shitu. Pokażę Wam oryginalny kluczyk drugi, który mam do tego samochodu. <laughs> Zobaczcie sami. A to kluczyk oryginalny. Zrobiony z jakiegoś gówna, kurwa, to się lepi w ogóle do rąk, powyrywane te przyciski. I tak wygląda standardowy kluczyk oryginalny od Saaba. No po prostu dramatyczna rzecz. Bagażniczek, bardzo ładnie wykończony. Po lewej stronie mamy schoweczek, można coś tutaj sobie wrzucić. Po prawej już takiego schoweczka nie ma, można to sobie odgiąć, ale to chyba tylko służy do dostania się do żarówek w lampie. Podłoga bardzo solidna, składana na dwa razy. Dojazdowe koło i podnośnik. Troszkę głupota, że do podnośnika, żeby się dostać, muszę odkręcić koło, ale no tak sobie to zaprojektowali. No i przejście, które zablokowałem. Mamy też uchwyt do zamykania, co w sedanach nie jest takie oczywiste i ładne wykończenie też na klapie. Przycisk Night Panel, który robi takie cuda. Oprócz tego, że gasną nam światełka, to jeszcze opadają wskazówki. Przycisk od intensywności oświetlenia wnętrza, gdy dojdziemy do pozycji maksymalnej, wydaje zajebisty dźwięk. <laughs> Samochodzik ten wyposażony jest w funkcję Leaving Home, ale żeby wyzwolić tą funkcję, muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, muszą być otwarte drzwi, a po drugie musimy manetkę od kierunkowskazów pociągnąć do siebie. I wtedy światła mijania palą się przez około 30-40 sekund. Niestety nie miałem stopera ze sobą i nie do końca jestem zorientowany, ile to jest dokładnie czasu. Na kluczyku mamy taką funkcję, że po wciśnięciu jej Samochód zapala postojówki, kierunkowskazy i światła wewnątrz pojazdu. Zapalają się też światła z tyłu i tablica rejestracyjna. A jest to po to, żeby auto łatwiej zlokalizować na parkingu. Ten samochód jest w wersji wyposażenia Vector, zatem w całym wnętrzu nie ma żadnej zaślepki, oprócz tutaj tej kreseczki, którą właśnie zasłaniam. Zauważcie, że ona jest podświetlona, klika się fizycznie, natomiast ten przycisk nie ma żadnej funkcji. Podobno jest to zrobione dlatego, żeby móc domontować do samochodu dodatkowe oświetlenie zewnętrzne i ten przycisk właśnie do tego służy, żeby się pod niego podpiąć i mieć oryginalny guzik, a nie jakiś taki dokładany, brzydki, który by tutaj nie pasował. Jeśli to prawda, szacun dla Saaba. No i stacyjka na środku. No to jest ciekawostka sama w sobie. To jest element charakterystyczny Saabów. Tak wygląda w ogóle kluczyk. Jest to kluczyk też taki niepodrabialny raczej. Troszkę podobny do rybki z Mercedesa, natomiast jest zdecydowanie grubszy. I tak to działa. Ciekawostką jest to, że producent zadbał o to, żeby ustawienie radia było zależne od źródła dźwięku. Czyli mamy tu teraz radio, wchodzę w equalizer, jest ustawiony w taki sposób. Gdy zmienię sobie na CD, equalizer jest ustawiony w taki sposób. A to wszystko dlatego, że radio jest innej jakości, audio jest innej jakości i samochód potrafi zapamiętać ustawienia dla danego źródła dźwięku. Fenomenalna sprawa. Jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz w tym samochodzie, która de facto nie dotyczy samego samochodu, ani wnętrza, ani wyglądu zewnętrznego, ani silnika. To jest to, jak ta marka jest odbierana. To chodzi o to, że za tym samochodem oglądają się ludzie. O ten samochód ludzie potrafią zapytać na stacji benzynowej, co to za samochód albo jak się sprawuje, bo w sumie bardzo są ciekawi tego Saaba, ale sami bali się go kupić. I jeszcze jedna jest fenomenalna rzecz. Posiadając Saaba, sabiarze, czyli drugi posiadacz Saaba, gdy mijamy się na ulicy, do siebie machają, rozumiecie to? Jak motocykliści. Lewa w górę. To jest jedyna marka chyba, która to robi, bo nie znam chyba innej, w której użytkownicy tego samego samochodu do siebie by pomachali. Co, znacie taką markę? Macie wiele ulubionych stacji radiowych? Bo w tym samochodzie można zapamiętać ich aż 36. Jeśli jakimś elementem tego samochodu będziecie chcieli zrobić wrażenie na współpasażerach, to otwórzcie kubek. Gwarantuję zdziwienie.
Jazda tym samochodem to bardzo przyjemne i relaksujące doświadczenie. Zawieszenie jest super komfortowe, bardzo dobrze wybiera nierówności, przy tym jest bardzo ciche. To jest jedno z najbardziej cichych zawieszeń, jakie kiedykolwiek miałem okazję doświadczać. Oprócz tego, że tutaj troszkę dochodzi do nas dźwięków z samego wnętrza, bo jest, powiedziałbym, średnio poskładane, to samo zawieszenie nie wydaje absolutnie żadnych dźwięków. Dodatkowo mamy tutaj 17-calowe felgi, które może teraz, na dzień dzisiejszy, nie robią żadnego wrażenia, ale w latach produkcji tego samochodu 17 to były felgi już o pokaźnym rozmiarze. Układ kierowniczy jest bardzo lekki. Nie jest przy tym zbyt precyzyjny. Gdy jedziemy troszkę szybciej już po drodze ekspresowej, taki ruch, no nawet teraz, on nie robi żadnej zmiany. Możemy tak machać. Musicie mieć to na uwadze, że mimo że ten samochód wygląda na nieco bardziej sportowy i dynamiczny z wyglądu, to on nie zachęca do takiej jazdy dynamicznej. Swoim zawieszeniem, swoją charakterystyką. Bo mamy tutaj też słaby układ hamulcowy, który bardzo szybko łapie temperaturę i nie mówię tutaj o tym, że my będziemy z 160 hamować do zera, tylko podczas takiej codziennej eksploatacji bardzo łatwo jest zagrzać te tarcze i to nie jest przypadłość tego egzemplarza, bo jeździłem Saabem też 1.8T, czyli dwulitrówka 150 koni przedlift i działo się to samo. Jeździłem poliftem 2008 rok, 2.0 turbo 210 koni w automacie, identyczna sytuacja. Bardzo szybko możemy zagrzać hamulce, przez co one tracą swoją wydajność i czujemy bicie na kierownicy i już pulsowanie w pedał hamulca. Jest to, no moim zdaniem, jedna z główniejszych wad tego samochodu. Ogólnie jakbym miał porównać, jak ten samochód się prowadzi i jaki jest w odczuciu, to ma nutkę Volvo S80 pierwszej generacji i bardzo mu blisko do Opla Omegi. Mimo że jest samochodem od tych dwóch, co wymieniłem, mniejszym, to właśnie on jest taką relaksującą limuzyną. Tym samochodem bardzo pewnie i stabilnie jeździ się po drogach ekspresowych i autostradach. Przy tym jest też bardzo dobrze wyciszony. Tutaj nie będziecie musieli krzyczeć do pasażerów albo zgłaśniać radia, bo wyciszenie jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Pojeździmy tym samochodem też dynamicznie po zakrętach, tak? Możemy w ten przykładowo zakręt wejść więcej niż na tym znaku jest napisane i ten samochód zapewni nam stabilność i z tego zakrętu nas nie wypluje. Natomiast to jest taka charakterystyka tego auta, że on do tego po prostu nie zachęca. Ale gdy coś nam odwali, możemy to zrobić i nas ten samochód nie zabije. Jeśli chodzi o jazdę miejską, ja specjalnie wyjeżdżam za miasto, żeby opowiedzieć o jeździe, żeby mi nikt nie przeszkadzał, w miarę luźno, żeby było. Natomiast jeśli chodzi o jazdę miejską, spoko, no, bez żadnych zastrzeżeń.
Trochę za bardzo wieje, a ja jestem jeszcze takim youtuberem, że mnie nie stać na profesjonalne mikrofony z jakimiś kurczę wymyślnymi wygłuszaczami wiatru. Zatem o silniku opowiem z wnętrza. A że nie lubię patrzeć na swoją mordę, jak mówię, to zmienię kadr. 1.9 TiD jest to bliźniacza konstrukcja z 1.9 cdti i 1.9 jtd. 150 koni, tutaj mamy 16-zaworówkę. Nie wiem, w jakichś tam latach różnych produkcji były te silniki różne, albo 8-zaworowe, albo 16. Tutaj mamy 16. Silnik ma 150 koni i 320 N. No powiem Wam szczerze, że jako tako to się odpycha, natomiast według katalogów jest to 9,5 sekundy do setki, zatem żaden to sportowiec. Wydaje mi się, że jak przyspieszam tym samochodem, to to trwa jeszcze dłużej. Według producenta ten samochód powinien palić około 7,7 litra w mieście. No powiem Wam z doświadczenia, blisko 2000 albo ponad już kilometrów przejechałem tym samochodem i dla mnie on pali mniej więcej 1,5 litra więcej niż deklaruje producent. Widocznie nie wpisuje się w ramy takiego statystycznego użytkownika tego samochodu. No trudno. Sam silnik 1.9 TiD to bardzo udana konstrukcja, natomiast on jest dosyć trudny w diagnostyce. Plusem tej konstrukcji jest to, że elementy takie jak EGR, czujnik do ładowania, przepustnica, czyli elementy, które w dieslu bardzo szybko się brudzą, są łatwo dostępne z góry silnika i nawet jak nie jesteście mechanikiem, możecie sobie te elementy sami wyczyścić i nie będziecie tracić głupio pieniędzy. Silnik ma już DPF, ma klapy wirowe. DPF-y typowo, nie dogrzewamy silnika i robimy krótkie dystanse, DPF będzie się zabijał i stwarzał problemy. Poza tym silnik ten jest bardzo wrażliwy na serwis, zatem nie można go zaniedbywać. Musimy wymieniać regularnie olej, stosować dobry olej, dobre filtry i robić to regularnie. Regularnie też przyglądać się temu silnikowi, nie upalać go jak idiota. Ogólnie silnik udany, ale nie idiotoodporny. Ale generalnie tyczy się to każdego diesla, bo znam ludzi, którzy zajeździli 1.9 TDI i to nie jedne. Kultura pracy tego silnika i jego elastyczność jest na bardzo wysokim poziomie. Gdy jedziemy tym autem, nie dobiega do nas zbyt wiele dźwięków diesla spod maski, a to wszystko ze względu na to, że kabina jest też bardzo dobrze wyciszona. Ogólnie na plus. Manualna sześciobiegowa skrzynia w tym samochodzie działa dosyć przyjemnie. Ona ma taki zdrowy opór, każdy bieg wchodzi wyraźnie na swoje miejsce, a gdy już wejdzie, to ma taki klik.
Najtrudniej wchodzi bieg numer 5 i 6. Natomiast musicie też wiedzieć, że ta skrzynia ma pewną wadę konstrukcyjną, gdyż GM fabrycznie zastosował w tej skrzyni zbyt małą ilość oleju, przez co koła zębate biegu 5 i 6 nie są odpowiednio smarowane. Objawi się to po pewnym przebiegu tym, że biegu 5 i 6 nie będzie po prostu można wrzucić. W tym egzemplarzu już to wystąpiło i ta skrzynia jest po remoncie. Wydaje mi się, że mechanik robiący remont tej skrzyni trochę pokpił sprawę i wykonał ją tak sobie, bo obecnie podczas jazdy tym samochodem troszeczkę większy opór jest na bieg numer 2. Na uwagę zasługuje też, wyostrz proszę, działanie sprzęgła. Ono bierze od samej podłogi, daje super informację zwrotną, co dzieje się z układem napędowym. Według mnie bardzo przyjemne w obcowaniu sprzęgło. Będąc już przy silniku, maska na teleskopie, super. Żółte korki, wiadomo, GM. No i tak to sobie się prezentuje. Może chcecie zerknąć, więc Wam troszkę pokażę. Najgłówniejsze wady to słabej jakości wnętrze, ale nie jeśli chodzi o materiały, tylko o jakość spasowania. Zdarzają się tutaj drobne problemy z elektroniką, a to check engine się zapali, a później sam zgaśnie, a to zamek drzwi kierowcy raz działa prawidłowo, raz w ogóle. Czasami szyba się nie otworzy, czego już doświadczyłem, ale są to problemy, powiedziałbym, błahe, które raczej świadczą o tym, że Saaby jako marka mają duszę, a nie, że są jakieś wadliwe. Jeśli obawiacie się kupić Saaba ze względu na obiegową opinię, że to są samochody trudne w serwisie, drogie itp. Itd., to absolutnie jest to nieprawda. Ten samochód bazuje bardzo dużo na Oplu. Oczywiście Saab jako Saab <laughs> musiał zrobić wiele rzeczy po swojemu, natomiast technicznie większość rzeczy jest taka sama jak w Oplu. Jeśli znacie mechanika, który umie naprawić Opla, naprawi również tego Saaba. I z tego miejsca chciałbym Was też zapytać, co myślicie o marce Saab i jak postrzegacie ich kierowców. No bo wiecie, stereotypowo o markach samochodów można wiele powiedzieć. BMW, wiadomo, dresy. Audi, można powiedzieć, że zarobasy. Ja tak nie myślę, tylko takie są stereotypy. A co powiecie o marce Saab? No czy w ogóle ta marka ma jakiś stereotyp? Co powiecie o Sabiarzu, że pewnie lotnik? Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Bardzo jestem ciekawy, jaką macie opinię na temat Saabów jako marki. Dotarliśmy już do końca tego materiału. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Trzymajcie się ciepło, żyjcie zdrowo i bogato. Siemanko!